Światło mamy włączone.
Chodź.
Otwieramy wszystko. Wszystkie bierzemy.
Co tu tak, tu jest stabilnie.
Na drugą stronę?
Tą pas i już będzie.
Ja umieram. Zgłaszają się Rybarzowice. Poszkodowany dalej zakleszczony w samochodzie, wykonujemy dostęp do samochodu. Do poszkodowanego.
Stanie?
Stan ogólny stabilny. Tomek.
Tomek.
Stan stabilny, świadomy.
Tomek, koc masz.
Nie ma widocznych sposobów.
Wybijamy. Uwaga!
W trakcie rozpoznania.
Uwaga, wybijamy szybę. Uwaga.
Tomek, Jaki jest stan poszkodowanego?
To.
Na co narzeka?
Przytomny ból karku.
No.
I na nic więcej się nie skarżę na razie.
Jest uraz, panowie, kręgosłupa, musimy go wyciągać przez tył. Uwaga, będziemy wybijać szybę.
Uwaga! Człowieku, spadek się autem pieprzył. A my cię chcemy zabić. No.
<laughs> Taki wypadek to na trzeźwo czy po pijanemu?
Co ostatnio jadłeś? Nic. Nic? Aha, no to fajnie.
Uwaga, deska! Uwaga!
Uwaga, dobra. Czekaj. Możesz sobie przejmę głowę?
No. Dasz radę go podnosić? Policja pogotowie nam dojechała na miejsce?
Będą za dwie minuty.
Dobra. Ile się da? Czekajcie. I na raz, dwa, trzy będziemy go ciągnąć do tyłu.
Pod, ja, ja deskę lekko naciśniemy.
Trzymaj deskę, a Janusz, chodź tu, przejmij głowę. Jak się da i będziemy go ciągnąć do tyłu.
Dobra, przyjąłem głowę.
I będziemy tak.
Ten przedni fotel, jak tam?
Dasz radę nam pomóż?
Nie dam rady, tak mnie boli.
No to będziemy na Janusz, na twoje trzy.
Raz, dwa, trzy. Uwaga. Raz, dwa, trzy.
O, kurwa.
No.
Znowu na trzy.
Uwaga. Raz, dwa, trzy.
Aaaa.
Uwaga.
Pierdolę, zabić mnie.
Tak, jest lepiej jak to jest.
Dobra, ja chociaż tutaj od głowy, a ty do góry.
Dobra.
Zobaczmy.
Uwaga. Raz, dwa, trzy.
Aaaa!
Teraz ja mówię.
Dobra, teraz Tomek. Jeszcze raz.
Raz, dwa, trzy.
Aaaa!
Dobra.
Dobra, przejąłem głowę.
Przejmujesz?
Dobra.
Stabilizujcie go na tej desce.
Stabilnie głowę.
Ła! Ja pierdolę, chuj nie
Tymek. Daj mi Dawid to do głowy.
Zobaczymy drabinę.
ratownicy, kurwa, ła!
Uwaga, to, Tomek.
Paweł, jesteś wolny, Rysiek, podaj mu zagłówki.
Ja pierdolę, zabić są człowieka.
Tu głowę.
Janusz, przypnij zagłów.
Zagłówki, tak.
Trzymaj go.
Aaaa!
Jeden, drugi.
Weź Tomek. Pasek, pasek załóż.
Głowę cały czas trzymaj.
Stabilizujemy dalej.
Ten pasek załóż.
Dobra, weź go dalej. Nie, odwrotnie Janusz, ten.
Ja pierdolę.
Zapinaj pasy.
Kurwa.
Paski na czoło.
Zapinaj paski.
Za ile będzie karetka? Wołałeś?
Ła!
Za minutę. Było wcześniej do dwóch minut, to teraz za minutę.
Ła!
Dobra, uwaga, wycią wyciągamy go, no.
Dobra, możemy wyciągnąć. Na trzy.
Raz, dwa, trzy.
Podaj mi go, Jasiu. Dobra, zejdź sobie.
Uwaga.
Jeszcze raz, no. Raz, dwa, trzy.
Trzymiemy, trzymiemy, trzymam dobrze.
Wiecie?
Czekaj.
Trzymam, trzymam.
Jeszcze trochę możecie podciągnąć?
No.
Czekaj, bo będzie czwarty, czekaj.
Czekaj, idę.
Z tej strony, ja, nie, ja, z tej, z tej strony.
Uwaga, ręka. No.
Dobra. No.
Uff.
Raz, dwa, trzy. Stop.
Uwaga.
Stop. Dawid, przejmij tu.
Tak.
Mam tu, ja mam.
Mam go, mam go. Raz, dwa, trzy.
Przesuń się, przesuń się bardziej w tą stronę do domu. Trzy, idziemy.
Nogi.
Idziemy do strefy bezpiecznej tu. Na trzy kładziemy. Jesteśmy.
Tak.
Raz, dwa, trzy. Sprawdzić czynności wszystkie od początku.
Okej.
Oddech, tętno, wszystko sprawdzamy. Już będzie dziewięćdziesiąt osiem, goście rocznica trzydzieści osiem.
Torba.
Poszkodowany. Zajmij głowę, trzymaj, trzymaj. Sprawdzam głowę. Nie, nie ma wycieku krwi. Sprawdzam klatkę.
Ła!
Brzuch.
Rysiek, w aucie wszystko w porządku, nic się nie dzieje.
Nie, nogi, miednicę tylko.
Ręce w porządku.
Miednica, uwaga.
W porządku.
Nogi.
Nogi.
W porządku.
Ja całe. Dobra. Siedem diabłów. Ilu nas jest to?
Okej.
Czyli mamy tylko niestabilny kręgosłup.
Tak, ja nie badałem. Koniec.
Masz to? Tyle. Lepiej to jest.
Dobra, rozwijamy się na krzyżu, aparaty. Nie podpinamy na razie. Maski, maski na twarz.
Gdzie mamy? Pan jest tutaj osobą? Nikogo nie ma. Nie pan obserwuje, nikogo nie ma, tak? On się nie ma, tym jest.
Uważajcie.
Jest gorąco?
Bezpiecznie. Nie, nie ma nic.
Bezpiecznie, wyważaj.
Uważaj, odejdź.
Nie tak, głowę na dół. Albo do góry. Bij. Bij, bij i do góry. Do góry. No. Górny, górny trzon. Tak na górze to samo. I do góry, albo na dół.
Do góry!
Na dół, może być na dół.
Uwaga.
I dół jeszcze jest. Kopnij. Komenda na radiu.
Dobra, wchodzimy.
Tu jeszcze dymu nie ma. Dymu nie ma, chodzicie dalej. Tomek jest za nimi, bo dymu nie ma jeszcze. Tutaj
Jest temperatura na drzwiach.
Uważaj.
To jeszcze nie ma. No wiem.
Gorąco drzwi?
Tymek, puść powietrze na prądownicy.
Otwieramy drzwi.
Nie macie chyba wody, nie?
Uważaj.
No?
Macie wodę już, tak?
Ja wołam, wołam.
Uważaj, na trzy i trzy razy. Dobra. Uwaga. Uwaga. Otwieram. Przygotuj się. Trzy, cztery.
Strefa niebezpieczna.
Czekaj. Czekaj.
Idziemy?
Nie, na to drugie.
Mówcie się
Eee, to panowie, aparaty niepodpięte, przewracacie się.
Chłopie! Dusicie się! Leży... Przewracacie się, leżycie, leżycie obydwaj. Zatruliście się, jak nie podpięliście się, wasz wybór. Nie ma z wami kontaktu.
Sorry.
Rysiek do Tomka. Zgłasza się Rysiek? Ratunek, ratunek, yy, słyszę czujniki. Bez ruchu zrobi się zagro strefa zagrożona zadymienia na siatce schodowej. Nie ma kontaktu z ratownikami.
Chłopy, ale daliście dupy.
Bez aparatów, no.
Coś jeszcze nie podkleił tego?
A,
Dawid do Tomka, szykuj dwa aparaty przy aucie. Zrozumiałem prawidłowo, szykuję.
No ciekawe, pierwsi jesteście.
kurwa mać.
Ale zobaczymy, co zrobią chłopacy, nie?
Bielsko dziewięć dziewięć osiem zero siedem trzysta trzydzieści dziewięć osiem. Mam dwóch ratowników poszkodowanych. Proszę o zadysponowanie zespołów ratownictwa medycznego i dodatkowych jednostek. Zrozumiałem, a co się stało tym ratownikom? Odbiór. Stracili przytomność, na razie nie mamy kontaktu, odezwały się czujniki bez ruchu. Zrozumiałem, odbiór. Rysiek do Tomka. Powtórz korespondencję. Rysiek, jestem przy strefie zagrożonej. Chodzę do strefy niebezpiecznej. Zrozumiałem. Ewakuować na zewnątrz i przygotować stanowisko medyczne. Zrozumiałem, chodzę po starej linii gaśniczej. Powtórz. Idę po linii gaśniczej pierwszej roty. Zrozumiałem. Czy masz źródło pożaru? Powtórz. Zlokalizowałeś naszą rotę i czy masz źródło pożaru? Znalazłem dwóch ratowników, przystępuję do ewakuacji. Zrozumiałem.
Wy nieprzytomni, nie ruszacie się, nie?